Najbardziej znaną ulicą Łodzi jest Piotrkowska, ale to Pomorska dzierży palmę pierwszeństwa, jeśli idzie o najdłuższą ulicę w tym mieście. Pomorska ma ponad 11 kilometrów długości. A ja jestem teraz tam, gdzie właśnie ta ulica krzyżuje się ze Wschodnią. I właśnie na tej Wschodniej, w rejonie Pomorskiej, jest bardzo ważne miejsce. Dom, w którym mieszkał Józef Piłsudski. No i dzisiaj tutaj spora kolejka, bo ludzie chcą odwiedzić właśnie to miejsce. Ale pokażę Wam coś jeszcze. No i jak wygląda róg Pomorskiej i Wschodniej, to widzicie, ale możecie też sprawdzić, jak wyglądało tu kiedyś. A wszystko jest możliwe dzięki specjalnym QR kodom, które umieszczane są właśnie na takich słupkach i to nie tylko tutaj, ale w różnych rejonach miasta. No to sprawdźmy, jak to działa. Zbliżasz telefon właśnie do tego kodu i wchodzisz w zupełnie inny świat. Świat z przeszłości, może i niedalekiej, ale jednak. No i co, musicie przyznać, że wygląda to i działa niesamowicie. A tam za mną pan Tadeusz Kościuszko, bo Plac Wolności w tamtym miejscu. Do usłyszenia, pozdrawiam z Łodzi.